Będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to umył nogi. Wiedziałem za bardzo, którym, które słowo użyć w tytule, czy umył nogi, czy błogosławieni, którzy tak będą czynić. Wybrałem to umył nogi, ale konsekwencją tego umywania nóg jest błogosławieństwo, czyli szczęście. Ciekawe jest to, że Pan Jezus nie mówi, że szczęście nam przyniesie dobre jedzenie czy fajny samochód, ale prawdziwe szczęście przyniesie nam, jak to mówiliśmy już nieraz, sprawowanie Eucharystii według Jana, czyli umywanie nogi drugiemu człowiekowi, czyli służba drugiemu człowiekowi. I w kontekście tego, jak dzisiaj Polska jest podzielona, jak jesteśmy, jak sobie skaczemy do gardła, jak nie potrafimy ze sobą dobrze żyć, jak ciężko nam się dogadać, jak wiele agresji spotykamy, choćby w kolejkach do kasy w sklepie, czy na parkingu samochodowym, bo to jest niestety brutalna codzienność. To jednak cały czas Pan Jezus podkreśla, że jedynym antidotum, jedynym lekarstwem na te wszystkie bolączki ludzkości, na to nasze podzielenie, na te nasze złości, na te nasze agresje, na te uprzedzenia jest po prostu umywanie nóg. W takiej formie, w jakiej rzeczywistość daje nam szansę to czynić. Odważmy się, dajmy sobie szansę a wtedy jestem przekonany, pokonamy mnóstwo uprzedzeń i trudności. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen właśnie po to, by móc być błogosławionymi, czyli szczęśliwymi.